Dzisiaj czytamy o nowym stworzeniu. I tak jak Bóg na początku stworzył świat, stworzył człowieka i widział, że to wszystko, co stworzył, było bardzo dobre, w jakiś sposób dając wyraz radości ze stworzenia, tak teraz Bóg mówi, że, że przy nowym stworzeniu również rozraduje się miastem świętym Jerozolimą, rozraduje się tym, co On uczyni. Będzie radość i wesele na zawsze z tego, co Bóg stworzy. W dzisiejszej kolekcie Kościół modli się takimi słowami. Wszechmogący Boże, Ty odnawiasz świat przez święte sakramenty. Spraw, aby Twój Kościół czerpał z nich życie wieczne i udzielaj mu pomocy w życiu doczesnym. Bóg odnawia świat przez święte sakramenty, przez te bardzo proste gesty, chleb, wino, modlitwa. Bóg odnawia całe stworzenie, bo w nich przychodzi do nas Chrystus, który jest początkiem nowego stworzenia. I my dzięki sakramentom i dzięki naszej więzi z Chrystusem też możemy odnawiać świat przez te najprostsze, zupełnie najprostsze gesty, ale wierzymy, że przez nie przychodzi do nas Boża miłość, która wszystko stwarza nowe.
Uwierzyć Słowu to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy. Do tego potrzeba nieprawdopodobnej ufności. I czasami to wydaje nam się łatwe, kiedy słyszymy taką Ewangelię, kiedy słyszymy taki komentarz, takie kazanie, że powinniśmy Słowu wierzyć, że powinniśmy Słowu ufać, że powinniśmy Słowo usłyszeć i w swoim życiu zrealizować, to wydaje się czymś prostym, wręcz banalnym z punktu widzenia naszego chrześcijańskiego życia. Ale każdy, kto kiedykolwiek próbował uwierzyć Słowu, które jest trudne albo które jest usłyszane w sytuacji życiowo trudnej, wie, że to wcale nie jest takie proste, że wcale nie tak prosto jest wtedy usłyszeć Boga, który mówi: nie martw się, który mówi: jestem z tobą, który próbuje za wszelką cenę, na wszelkie różne sposoby nie tylko przynieść pokój do twojego serca, ale też cię pocieszyć i wskazać ci właściwy kierunek i właściwą drogę.
Uwierzyć Słowu jest bardzo trudno, ale musimy pamiętać o tym i być może ta dzisiejsza Ewangelia ma właśnie to za zadanie, by przywrócić nam świadomość tego, że to Słowo, które Bóg nam daje, z którym Jezus do nas przychodzi, jest słowem życiodajnym. I tym samym ma też się stawać słowo w naszym życiu, w naszych ustach. Zobaczmy, że kiedy Bóg stwarza świat, to stwarza ten świat za pomocą słowa, powołując wszystko do istnienia. Stwarza wreszcie człowieka na swój obraz i podobieństwo. A więc także my w naszym doświadczeniu wypowiadanych słów mamy być życiodajni. Czyli te słowa, które wypowiadasz, mają dawać życie, a nie życie odbierać. To mają być słowa, które budują nadzieję i które pomagają nadzieję odnaleźć. Nie takie, które nadzieję odbierają. Popatrz dzisiaj na słowa, które wypowiadasz, na swoje życie, jak na zaproszenie do bycia podobnym w słowotwórstwie do samego Boga.
Jeśli spodobał Ci się ten chlebak i chcesz wesprzeć rozwój naszych braci, wejdź na stronę w w w kropka akcja konstelacja kropka p l.